Siemanko, z tej strony M C S Patryk osiemdziesiąt sześć i witam was w szóstym bodajże odcinku Zagrajmy w Multi Theft Auto. Ze mną jest Mateusz
Siema.
i jesteśmy teraz aktualnie na derbach, na evencie.
Tak.
Próbuję, żeby mnie tak nie porozwalali, żeby mi się pojazd nie spłonął. Mateusz, gdzie ty jesteś gdzieś, tako?
No ja jestem, jakby to powiedzieć, przy brzegu prawie.
O, widzę Kamila. Łaż mnie wyrwało.
Ja na razie sobie postoję.
I tutaj ja jeżdżę cały czas, żeby mi tak nie porozwalali.
Ja też taki trochę ich omijam.
Ja też. Ja próbuję, aż wszyscy zlecą i wtedy będę się rozwalał, bo to...
Ja.
O, już wychodzą z nas z tych. O, już jeden niżej jest, widzę.
No ja, ja jestem za tobą, Patryk.
O, jeden jest ten, na, na dole tam jeździ jeden i weź go tam później zwal. Taki cwaniak. O, dwóch już widzę. Ej, bo za mną ktoś jedzie.
No i ja niestety spadłem.
Tam niżej co? Tam jakaś dziura czy coś? Bo jeszcze nie byłem.
No tam można jeździć. Spadłem, bo przez pomyłkę.
Wszyscy w ogniu tam stoją.
Bo jeden taki nie zastał.
A dymi się czy coś?
Nie.
O, dobrze, bo ja też nie. Próbuję, żeby nie, bo to tutaj trochę będzie źle.
Ja czekam na kogoś, jak ktoś spadnie.
A tam byli. O, gościa prawie wywaliłem, ale to...
Patryk, czekam na ciebie, jak spadnie.
Ja tu czekam na górze, bo tu coraz mniej osób jest. Na górze.
Dobrze było, jakby się da, dało zaciągnąć ręczny. Zaciągnąć.
A no. A nie da się? Bo ja teraz nie chcę patrzeć nawet.
To jest zablokuj zamek. I gaś silnik.
Wypadł. A tam ktoś się bije. Nie, to nie ty? Na dole.
A ty, ty jesteś na dole?
Nie, ja jestem na górze, cały czas jeżdżę. Jeżdżę w kółko i czekam aż... Coraz mniej osób na tej górze jest. No, gdzie? Gdzie?
Najgorzej jak, sp jak spadnę z tym dachem w dół, będę się sunął najgorzej. A ty jak spadłeś?
Ja normalnie na koła.
A to ty masz fuksa, jak jeszcze spadniesz na ten. Na dach i będzie się ślizgał, oj, oj, to wtedy będzie trochę. Wszyscy się biją w środku, ja sobie jeżdżę w kółko. I próbuję, żeby samochodu nie zniszczyć. Nie chcę trochę.
Mój tak nie dymi się bardzo.
A mój w... nie wiem, w ogóle, ale nie ma trochę H P.
No.
O, fuksem.
A ja tam czekam. Na Kamila albo na ciebie.
Kamil coś pisze, żeby wygrać, ale nie wiem, czy jest, czy nie ma. Nie wiem, czy to czasem nie jest, yy, kto ostatni zostaje na górze.
Kamil już spadł.
Ta.
Jest na dole. No.
Nie wiem, czy to czasem nie jest takie coś, bo admini tutaj są na górze. No ja nie admini, moderatorzy. I patrzą, kto zostanie tylko na górze. Bo są na takiej tym podejście. Ale i was też już się nie liczy. Możecie tam jeździć, rozwalać się. Ale i tak nie będzie się liczyło. Fuks. Tylko jest dwóch, czterech, pięć, sześciu ze mną chyba, jak dobrze policzyłem.
Kamil chce wjechać na górę, no ale już na górę nie ma.
Już nie da rady. Ja jeżdżę w kółko. Oni się rozwalają, a ja sobie jeżdżę. A to nie wiem, czy jest czasem y, cały czas H P pojazdu. O, chciał mnie zepchnąć, ale ja się, ja, ja się nie dam.
Jak tutaj ale. I dużo tam jest osób?
Tylko muszę najpierw uciec. Raz, dwa, sześć ze mną.
Tak.
Nie wiem, czy dobrze ja ten policzyłem. Bo ja tu cały czas uciekam od nich.
Może wygrasz akurat. Ty.
Tak, już próbowali mnie zepchnąć.
To kasy trochę się dostanie, czy nie?
Próbują we mnie wjeżdżać. Najgorzej jak naciśniesz F, to wtedy będziesz miał już po zabawie. Ale chyba czas się rozwalać, ale mi szkoda, szkoda będzie, bo ja tu na derbach pierwszy raz jestem.
Czemu?
Monster Trucka driftuje też. Dobra. Jechać. Ale dużo osób było. Już, już, jeden, jeden mniej, jeden mniej. Dobra, jednego mniej. Już. A, gaśnicę dostał i gasi. Dobry. Chyba że strażak. Strażakiem grą. Się pali. Już nie żyje. O, kolejnego mniej. Czterech.
Zepchałeś kogoś?
Nie, ja uciekam cały czas. Ja będę walczył jeden na jeden, bo ja nie chcę...
Ja to, ja to wcześniej ten, zepchałem kogoś. No ale później oni mnie.
Ręce drżą. Cało się trzęsę. Jeżdżę w kółko. Tam się się rozwalają. No bo nie będę jeździł, jeździł w kwadrat, bo plansza nie pozwala. Próbują we mnie wjeżdżać. Próbują. Ojej, fuks, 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 fuks. Czterech. Ja chcę wygrać. Zacięta walka. Ale za zaczynam bić się. Nie będę żył, nie będę cały, cały event uciekał. Grało się w Sampie. W derby.
Brawo.
To teraz się zagra w M T A derby. Nie, spadłem!
No nie.
Kurde, bo ten lesie nie wiadomo co on miał.
Widzę to. Teraz.
Dobra, stań. No to ja się żegnam z derbów. Ze mną był Mateusz.
Nara. Nara.
Dobra, siema.